Od dłuższego czasu trwa w mieście dyskusja na temat budowy rynku. Mieliśmy nadzieję, że T B S tej budowy w końcu się podejmie, natomiast w aktualnej kondycji finansowej raczej nie czeka nas ze strony T B S u nic dobrego. Kiedyś miasto przekazało tereny T B S-owi w nadziei na budowę właśnie tego centralnego dla naszego miasta w historycznej części w Zdroju rynku.
Wszystkie osoby, które przechodzą obok Parku Zdrojowego, widzą, że dotychczas to zadanie nie zostało wykonane. W dwa tysiące szóstym roku pan prezydent Janecki mówił o tym, że wiele inwestycji wymaga kontynuacji, między innymi centra handlowo-usługowo-rozrywkowe i rynek w dzielnicy Zdrój. Doprowadzę do ich realizacji. Dziś, proszę Państwa, jest czwartego październik dwa tysiące trzynastego roku, a rynku jak nie było, tak nie ma. Tak miało być. A jak jest? Proszę zobaczyć.
T B S od lat nie spełnia podstawowej swojej funkcji, dla której został powołany. Od lat nie buduje mieszkań. Dlatego niezrozumiałe dla nas jest to, że prezes T B S u dostaje w tym momencie podwyżkę prawie stuprocentową i dostaje nagrodę roczną. Dlaczego? Mamy przykład, jak wyglądają budynki T B S u, jak jest to gospodarowane. O ile te nowe budynki mieszkaniowe są w bardzo dobrym stanie, o tyle te budynki, które dostało Towarzystwo Budownictwa Społecznego Daszek od miasta w zarządzanie, chociażby tam, gdzie jest siedziba T B S u, ten budynek już dawno wymaga remontu.
Jakoś w innych rejonach kraju T B S-y budują dalej, budują przestrzenie handlowe, budują powierzchnie rynkowe, budują obiekty, budują przede wszystkim mieszkania.
Miejski Zarząd Nieruchomości administruje za-, zasobami mieszkaniowymi naszego miasta. To samo robi Towarzystwo Budownictwa Społecznego Daszek ze swoimi zasobami. Czy jest sens dublować administrację Miejskiego Zarządu Nieruchomości i Towarzystwa Budownictwa Społecznego Daszek, jak obie te instytucje zarządzają i administrują zasobami mieszkaniowymi? W tym momencie nie ma takiego sensu.